Tak jak po walce. Idziemy zobaczyć, czy odpali. <laughs> To jest najlepsze pytanie. Dobra, zrobimy mu tam z 3 razy, żeby sobie powietrze napompował. Powietrze. Paliwo, żeby sobie napompował. Tu mi kurier przerwał akurat, kurwa. Dobra. Oj. O! Jebnął. I paliwo ma. O! Coś przebierał. Sam się musi odpowietrzyć chyba. Albo coś zepsułem. Uciekam, bo zaraz wybuchnie chyba. Teraz ciekawe, czy się chłodunek powietrze tam. Kurwa, to ropa. Leci jeszcze lepiej niż przed zabiegiem. No i Sprinter mnie tak zdenerwował, że wsiadłem i stwierdziłem, że zrobimy jakiś trening na siłce, bo przecież pogoda dzisiaj taka piękna. Pogoda jest bajka. Tylko Sprinter. Chuj nie interes. No a to szkoda gadać. I weekend majowy bez busa, bez treningu, bez motocrossu. Aj, aj, aj. Ale się dałem znowu. Pół godziny, 6,5 kilometrów. Ogień.
O kurwa, dzień drugi. Tego kurestwa jeba... Kto tam wymyślił tą śrubę na samym końcu? Chuj. Gówna stare. No trzeba zwalić ten kolektor, no. Tam gdzieś leci takiego węża, o. O, przy okazji taki myk wam pokażę. Jak sprawdzić, o, gdzie są jeszcze śruby. No nie gadaj, że tu tych śrub jeszcze tyle jest. Dobra, tu mam. Tu i tu mam wykręcone. Tu na pewno nie będzie wykręcone. Gówno na 100%. Tylko teraz weź tam. Dojdź jakoś. Jest! Wykręcona. Jest! Czyli zostało mi tylko ten. No ale kto tam wymyślił te z tyłu, to zabić luja, nie? A, czyli jedna tu. Aha, i druga tu. Dobra. Po 2 godzinach odkręciłem to takim czymś. Po czym się okazuje, że tego gówna nie idzie ściągnąć. Całkiem. Bo wszystko tu przeszkadza. Wylał się płyn. Nie widzę, skąd leci. No i szukam teraz mobilnego mechanika, no bo ja na pewno tego nie zrobię. <clears throat> Super. Gówno stary. Powiem wam tak. Dupnę sedzika. Dobra, no nie wszystko co stare jest... Oj, szyba mi się trochę źle. Dobra, bo mi wypadnie zaraz. Nie wszystko co stare jest takie złe. No lecimy sobie. Co, no jestem właśnie po treningu. Muszę krzyczeć pewnie, bo tu słabo słychać. Dzisiaj taki bardzo słaby trening, ale naprawdę czasami lepiej zrobić cokolwiek, ale jednak zrobić coś niż nie robić nic. To jest taka moja rada. No i jak ktoś mówi, że na siłowni też on się nie zna, tam nie wie jak, żeby źle nie robić. To jest nieważne. Ważne jest, żeby cokolwiek robić, porobić źle, byle tylko się nie połamać, no wiadomo, to tam lekkie ciężary na początek. Porobić źle, dopóki się nie nauczysz. I jazda tam, ostra.
Tak się urządziłem, że mamy weekend majowy. Stoi ten kurwa rozdupiec. No ja czekam, aż chłopaki po mnie przyjadą. Dzisiaj po treningu na bogatości. Łososik, jakaś kasza, pomidorki. Łącznie zaraz wam powiem. Albo wrzucę screena z aplikacji. Gdybyś ktoś się pytał, co jeszcze robię, gdzie pracuję, to pracuje się wszędzie. Dzisiaj taki poniedziałek naprawdę na pełnej. 21 tysięcy kroków. 19:50. Lecimy jeszcze jakiś taki luźny trening zrobić. Raczej bez cardio, bo już taki jakiś naprawdę no nie chce mi się w ogóle. Ale zaraz jakiegoś strzelimy tam. Red Bullka jeszcze może, kurczę, małego. No bo co? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Zero sugar. I jedziemy, no. Dlatego praktycznie zawsze jeżdżę sam na siłownię, bo jadę kiedy gdzieś tam jakaś godzinka, dwie się trafi wolnego, no bo to wiadomo, człowiek kurczę zabiegany cały dzień. Tak to później wygląda. Ciężko się z kimś dogadać później, żeby na jakąś godzinę. Tyle. Naprawdę wierzcie mi, nie, że jak jadę tym szatanem, to ludzie po prostu na światłach to oni mi brawo biją. O, no szok.